Siemano, z tej strony Michlo, a to jest moje Hot szesnaście Challenge. Dzięki za nominację jeszcze raz, Ziętek. Lecimy.
Wow, Enoch, Enoch.
Wbijam się w beat jak Magosz na libację. Dzięki Max Ziętek za twoją nominację. W opisie masz link, więc wyślij dotację. Na nic tutaj będą twoje negocjacje. Do tego tekstu wrzucam randomowe słowa. Jak się nie zrymują, będzie bardzo wielka szkoda. Wszyscy chodzą w maskach, bo teraz jest taka moda. Nic tu nie porobisz, bo chujowa jest pogoda. Żeby było śmiesznie, nominuję Sefudziego, a zaraz za nim też Gajdziszewskiego. Kogoś tu brakuje, pewnie Drzewieckiego, ale się wkurwi, więc nie nominuję jego. Na YouTubie viewsy szybkie, chociaż milion w sumie styknie. Jakiś horror z Remigiuszem, dziś się o nic bać nie muszę, bo on ma wielkiego chuja. Nie widziałeś tego zbója? A więc tak jak mówiłem, nominacja leci do Filipa Podgórskiego, Wiktora Gajdziszewskiego, a dodatkowo jeszcze nominację otrzymuje Adam Kret.
Wow, Enoch, Enoch.